Witajcie kochani w kolejnym moim filmie. Po tytule możecie zobaczyć, że będzie to film poświęcony zapachom. Tym razem postanowiłam wybrać 5 takich nominowanych przeze mnie, godnych do tej nominacji zapachów, które mogą umilić Wam czas przy wigilijnej kolacji. Będą to zapachy, które moim zdaniem trafiają tak idealnie w punkt. Być może dla niektórych będą to zapachy zbyt mocne, ale uważam, że większość tych zapachów, które dla Was przygotowałam, są to takie perełki z tych, które obecnie ja posiadam w swojej kolekcji, w swoich zbiorach. Tak więc, moi drodzy, żeby nie przedłużać, jeżeli lubicie taką tematykę, zasiądźcie sobie wygodnie, zabierzcie coś dobrego do picia, a my zaczynamy. I już od razu na samym początku muszę Was przeprosić, ponieważ światło tak się zmienia. Słońce po prostu dzisiaj szaleje, ale nic to, poradzimy sobie. Mam nadzieję, że nie będzie nic prześwietlone, że ja będę dobrze widoczna i przede wszystkim, że będą dobrze widoczne perfumy. I żeby już naprawdę nie gadać za dużo, przejdę do pierwszego zapachu, a jest nim Modern Muse Estee Lauder. Mam nadzieję, że dobrze czytam. Powiem Wam, że to jest zapach, który nie będzie agresywny. Pozwólcie, że sprawdzę jeszcze sobie zapach, żeby się upewnić. Ale to jest, wiecie co, to jest zapach taki, pomimo tego, że mamy ten okres takich cięższych zapachów w porównaniu do tego, co będzie na naszych wigilijnych stołach, to ten zapach jest takim zapachem delikatnie drzewno-kwiatowym. Tutaj zdecydowanie czuć białe kwiaty. Jest to zapach, nawet bym powiedziała, taki okraszony plastrami miodu, co też powoduje, że trochę nam tutaj może przypominać okres letni, gdzie rzeczywiście te takie miodne zapachy owocowe typu gruszka, typu morele, to są właśnie zawarte w tej nucie, w tej kompozycji zapachowej. Przepiękny zapach. To będzie zapach, który na pewno będzie Was delikatnie otulał. Zapach, który moim zdaniem przywołuje taką, wiecie, świeżość sadu, tych, tak jak już powiedziałam wcześniej, soczystych, miodnych owoców, ale nie myślcie sobie, że to jest stricte taki owocowy zapach, ponieważ tutaj na pewno będziecie wyczuwali również takie nuty jak właśnie paczula, troszeczkę takiego palonego bursztynu. To jest właśnie takie przełamanie zapachu kwiatowo-drzewnego i tutaj będą wkradały Wam się odrobinkę te takie przyprawy właśnie trochę korzenne. Więc jeżeli lubicie taką mieszankę, taką nieoczywistą, bo ten zapach dla mnie, moim zdaniem, nie jest oczywisty, nie będzie to zapach ogoniasty, to będzie bardziej taki, no, może inaczej bym powiedziała, na pograniczu tego kulistego zapachu z bliskoskórnym, więc powiem Wam, że no dla mnie to jest bajka. Wiecie co? Porównałabym ten zapach do takiego mięsistego, fajnego, ciepłego szala, który właśnie otula naszą szyję podczas tych zimowych wieczorów. Tak więc uważam, że to jest zapach naprawdę na miarę każdej eleganckiej kobiety. I tutaj akurat znalazłam dla Was zapach w pojemności 100 ml, bo ja taką buteleczkę również posiadam. I jegoż dostaniecie za 280 zł. Kolejny zapach jest to Trussardi Donna. Przepiękny zapach. Buteleczka równie piękna, aczkolwiek właśnie skromna, bo tu jest tylko biel, z boku mamy takie elementy złota, no i korek też złoty, tutaj chyba z herbem Trussardi, więc powiem Wam, że prostota sama w sobie jest naprawdę piękna. Ja go również sobie przypomnę, aczkolwiek wiem, że jest to zapach taki na pewno orientalno-kwiatowy. I tutaj powiem tak, zapach jest dość wymagający. Dlaczego? Dlatego, że w kompozycji gorzkich zapachów typu skórka z pomarańczy, skórka z grejpfruta, będziemy tutaj czuli również owoce. Delikatnie właśnie limonkę, troszeczkę właśnie tego, może nawet pamelę bym powiedziała, wiecie, bo to są takie zapachy nie tylko te skórkowe, ale również te owocowe. I tutaj oprócz oczywiście palonego bursztynu, oprócz paczuli, oprócz jaśminu, które kocham i uwielbiam w perfumach, również będziemy czuli takie nuty drzewne, mocno drzewne.
Jak na przykład drzewo sandałowe, które też jest kwintesencją zapachów orientalnych i to wyróżnia te zapachy mocne, takie troszkę bym powiedziała twarde i tępe, i on taki jest. I to jest zapach, bym powiedziała, bliskoskórny. On nie będzie Wam żadnego ogona robił i to nie jest też zapach, który będzie dominował przy wigilijnej kolacji. Tak więc spokojnie możecie go na siebie nałożyć, ponieważ jego będziecie czuli w momencie, kiedy będziecie się ruszać. Pamiętajcie również, że ten zapach, co jest też bardzo ciekawe, pod wpływem ciepła waszego ciała, temperatury waszego ciała, on będzie troszeczkę przechodził tak delikatnie z nut takich drzewnych, orientalnych w nuty lekko owocowo-kwiatowe. Przepiękny, bardzo skomplikowany, bardzo taki wysublimowany zapach i inny niż takie te zwykłe, tradycyjne, które możecie spotkać praktycznie na każdym kroku. I on jest właśnie taki inny, jedyny w swoim rodzaju. O, właśnie tego słowa mi zabrakło. Jedyny w swoim rodzaju, który podkreśla również ważność chwili i uważność tego, co macie na sobie. Tutaj mamy 100 ml i za taki zapach zapłacicie 180 zł, ale uważam, że jest naprawdę wart swojej ceny. Kolejny zapach jest to jedna z takich moich nowości, do których się przymierzałam dość długo. Jest to zapach Versace Woman. Przepiękny. Butelka również bardzo skromna. Ja, wiecie co, lubię takie zapachy właśnie przezroczyste, takie żółte, takie nawet bym powiedziała może białe, dlatego że te kompozycje kolorystyczne również odzwierciedlają to, co jest w środku. I tutaj mamy zapach, który jest zdecydowanie zapachem kwiatowo-drzewnym. Powiem Wam, że jak ja się nim spryskałam, oprócz takiego tradycyjnego spryskania sobie szyi, nadgarstków, to powiem Wam, że spryskałam sobie płaszcz, który miałam na sobie. I wyobraźcie sobie, że tydzień, bo akurat ubrałam go w niedzielę, więc powiem Wam, że przez tydzień przepięknie jeszcze pachniał ten zapach na tym moim płaszczu. Obłędnie. To jest taki zapach, który jest nieinwazyjny, ale na pewno będzie wyczuwalny, więc tutaj z dozowaniem musicie uważać. Natomiast jest to zapach, który będzie Was przenosił delikatnie w lato, wiecie? Dlatego, że tutaj mamy bardzo przepiękną kompozycję kwiatową.
Lekko nawet bym powiedziała, że tutaj czuć maliny. Może coś z pogranicza śliwek, jabłek, takich dojrzałych, soczystych owoców, ale nuty drzewne również są wyczuwalne. I może przez to ten zapach jest taki trwały. Na pewno będzie mój ukochany jaśmin. Na pewno troszeczkę bym powiedziała, że tutaj też domieszka bursztynu będzie wyczuwalna, a mianowicie ten taki karmelowo-słodki zapaszek, więc jeżeli lubicie takie właśnie kwiatowo-orientalne zapachy, ale jakby z takim naciskiem na te zapachy słodsze, takie bardziej kwiatowe, to jak najbardziej ten Versace Wam się sprawdzi. Przecudny. 100 ml, niestety on jest dość drogi, bo on kosztuje około 400 zł, ale uważam, że jest naprawdę wart swojej ceny. Kolejny cudny zapach. Jest to też jeden z moich takich nowych nabytków, a mianowicie dostałam go po prostu na urodziny. Gucci Guilty Pour Femme. Powiem Wam, że jest przepiękny. To jest również zapach z kombinacji kwiatowo-orientalnej. Ja sobie go jeszcze raz przypomnę. I to jest zapach, który po pierwsze on nie będzie długo utrzymywał się na naszej skórze. To nie będzie zapach, który będzie zapachem ogoniastym. Bardziej bym powiedziała, że to jest zapach bliskoskórny, ale jest tak ciepły, tak otulający, tak wypełniony takimi przyprawami typu właśnie kardamon, cynamon. Będzie to również palony bursztyn. Na pewno takie przyprawy jak goździki, paczula, odrobinka może takich, wiecie co, kwiatów typu róża, goździk, takie ciepłe, miodne kwiaty, ale jest po prostu przepiękny. O buteleczce nawet nie wspomnę. Przepiękna, zwykła, jak zawsze w Gucci złoto musi być, więc tak naprawdę tutaj ta domieszka złota z tą przezroczystą szklaną buteleczką, no po prostu dla mnie to jest no, elegancja, to jest po prostu elegancja, nieprzekombinowane, ale przecież tu nie o butelkę chodzi, to chodzi o zapach, zapach, który rzeczywiście będzie Was przenosił no, ja mogłabym powiedzieć, w taki tajemniczy świat już mroźnej zimy, takich prawdziwych zim u nas już nie ma i szkoda. Ale on mi się właśnie kojarzy z taką fajną zimową przejażdżką, po której jak się wróci do domu, czuć w domu przecudny zapach właśnie przypraw, dobrego ciasta drożdżowego ze słodką kruszonką. Gdzieś w oddali drewno palone w kominku i to jest właśnie ten zapach. I nawet bym powiedziała, że jeżeli już bym tak mogła powiedzieć o takich owocach, to jeszcze też odrobinka mandarynki, pomarańczy i tu też bym powiedziała, że to jest pomieszanie słodkiego owocu ze skórką, która jest gorzka i to jest też ewidentnie wyczuwalne w tych perfumach. Jeżeli chodzi o cenę, no niestety 50 ml kosztuje 230 zł, ale wiecie co, no tu płacicie za jakość, więc jeżeli nie lubicie ogoniastych zapachów, ale lubicie te takie też troszeczkę skomplikowane, nieoczywiste, to warto zainwestować sobie w Gucci Guilty, bo to jest zapach, który uważam jest kultowy i może źle powiem, może ktoś stwierdzi, że przesadzam, ale ja uważam, że każda szanująca się kobieta powinna ten zapach mieć chociażby raz w życiu na sobie, bo jest po prostu przepiękny, kobiecy i elegancja sama w sobie. Ostatni już zapach, z którym ja miałam na początku problem, bo kiedy ja się nim spryskałam, byłam naprawdę w ogromnym szoku, że jest tak piękna kombinacja zamknięta w tak prostym jakże flakonie. A mowa tu o Armani, Giorgio Armani Si. Tak już bardzo kultowy, myślę, że rozpowszechniona reklama powoduje, że każda kobieta chce mieć ten zapach u siebie. I powiem Wam, że ja go sobie również chyba sama nawet kupiłam, czy dostałam na urodziny w zeszłym roku. Widzicie, zużycie jest takie minimalne, ponieważ ten zapach jest nietrwały. Ale pomimo tego, że jest nietrwały, to kompozycja zapachowa idealnie wpasowuje się właśnie w ten klimat jesienno-zimowy. I jeżeli miałabym powiedzieć, który z tych wszystkich zapachów, które Wam przedstawiłam dzisiaj, ten najbardziej odzwierciedla wigilijną wieczerzę. To jest po prostu coś, co możemy nazwać Bożym Narodzeniem. A mianowicie tutaj będziemy czuli zapachy z pogranicza owoców, kwiatów i odrobinka szypru, więc jak najbardziej jest to zapach, który będzie cieszył się uznaniem większości kobiet.
Dlaczego? Dlatego, że tutaj jest to zapach taki, to jest przepiękna, elegancka kobieta. To musimy sobie powiedzieć od razu na dzień dobry. Natomiast tutaj czuć już takie słodsze owoce, słodszo-kwaśne, bo na pewno jeżeli chodzi o owoce, to będzie to czarna porzeczka. Na pewno ja tutaj też czuję gruszkę, śliwkę, taką śliwkę węgierkę, białe kwiaty, ale również te białe typu róża. Ja zapachu róży nie lubię w perfumach, natomiast tutaj on się wpasowuje idealnie. To jest tak piękny zapach, tak delikatność tych właśnie płatków róży tutaj wyczuwalna jest. I również te plastry miodu. To jest słodki zapach, to jest słodko-kwiatowy zapach. Pomimo tego, że tak jak powiedziałam, owocowy i szyprowy, tak zdecydowanie tutaj dominują owoce i dominują słodkie kwiaty. Więc na pewno większość kobiet pokocha ten zapach, jak nie już kocha. Bo mówię, on jest już tak znany, tak rozpowszechniony i w mediach, i w prasie, i różnego rodzaju social mediach, że chyba każda kobieta chociażby raz miała go na sobie, chociażby gdzieś próbując nawet na dłoni, czy gdzieś w jakiejś perfumerii. Ale powiem Wam, że jest przepiękny i dlatego chciałam o nim wspomnieć, bo chciałam Wam pokazać, że pomimo tego, że jest to zapach nietrwały, być może tylko i wyłącznie na mojej skórze, na moim typie skóry, to mimo wszystko to jest zapach, który jest zapachem eleganckim, jest zapachem, który nadaje się praktycznie na każdą większą okoliczność. I nie będzie to zapach, który będzie dominował w pomieszczeniu, oczywiście jeżeli go nie użyjemy w nadmiarze, bo jak w nadmiarze, to wiadomo, że wszystko będzie szkodziło i nawet ten przepiękny, elegancki zapach również będzie zapachem nietrafionym, bo będzie przesłodzony. Uważam, że ten zapach jest klasyką samą w sobie. I pomimo tego, że tak jak powiedziałam dwukrotnie już, on nie jest trwały, to jest wart swojej ceny i wart jest tego, żebyśmy miały taki chociażby najmniejszy, ale flakonik tego zapachu u siebie, bo on się broni sam. On nie będzie agresywny, on nie będzie powodował, że inne osoby będą na niego źle reagowały. Tylko, tak jak powiedziałam, musicie również uważać z dozowaniem tego zapachu, bo tutaj może z takiego pięknego, kobiecego, eleganckiego zapachu przejść w śmieszność zapachu. To znaczy będzie on na tyle duszący i drażniący, że większość osób nie będzie mogła wytrzymać w waszym towarzystwie w momencie, kiedy ubierzecie się w ten zapach.
I powiem Wam, że 100 ml tego zapachu, niestety on jest bardzo drogi, kosztuje 560 zł, ale uważam, że jeżeli przykładacie wagę do dobrych zapachów, do takich zapachów ponadczasowych, to warto odłożyć sobie te pieniądze i kupić sobie chociażby dlatego, żeby ubierając się w zapach czuć się lepiej, czuć się elegancką, czuć się wykwintną, czuć się kobiecą. I ja wiem, że może ktoś powiedzieć, no ale przecież zapach nie może świadczyć o tym, czy jestem kobietą wartościową i elegancką, z klasą, bo świadczy to, jaką jestem osobą, jak się wyrażam, jak traktuję innych i tak dalej. Owszem, ja tu mówię o zapachach jako dodatku do naszej całości, do stroju, ubioru, do tego, jaki mamy temperament, do tego, jaką osobowością jesteśmy. To jest tylko mały akcencik, który ma zaznaczyć to, jak my się czujemy. Pamiętajcie, kobietki moje kochane, że my, ubierając się w zapach, robimy dobrze sobie. Ale oprócz tego, że dobrze mamy sobie zrobić, to jeszcze też musimy patrzeć na tych wszystkich ludzi dookoła, z którymi się będziemy stykali danego dnia podczas danej uroczystości. I powiem Wam, że to są te 5 kultowych zapachów, które moim zdaniem zdecydowanie podkreślą walory i ważność tej uroczystości, jakim jest wigilijna kolacja. Jestem ciekawa, który z tych 5, które ja wymieniłam, jest Wam znany i który miałyście na sobie, który macie, który Wam się sprawdził, a być może przeciwnie, który okazał się zupełnie nietrafionym zakupem. Powiem Wam szczerze, że ja tak naprawdę kupując zapachy, ja się w nich zakochuję. Ja staram się próbować zapachów w różnych porach dnia, ale również o różnych porach roku. Dlatego, że przechodziły przez moje ręce zapachy, które na początku okazywały się, kurczę, nie trafiłam w ten zapach, nie wiem, co się stało, ale powiem Wam, że przy kolejnym użyciu, zupełnie w innej atmosferze, zupełnie w innych okolicznościach właśnie pory roku, okazało się, że to jest przepiękny zapach, który staje się ulubieńcem miesiąca na przykład, bo tak też się zdarza. Tak więc dajmy szansę tym zapachom, nie skreślajmy ich od razu na dzień dobry, próbujmy w różnych, tak jak powiedziałam, okolicznościach, różnych stanach, o różnej temperaturze naszego ciała, bo to też jest ważne dla samego zapachu.
Dobrze, kochani. I to by było wszystko na ten czas, na tę chwilę. Mam nadzieję, że troszkę gdzieś Wam przybliżyłam nuty zapachowe, którymi ja będę się otaczała w tym roku podczas wigilijnej kolacji. Będzie mi bardzo miło, jeżeli Wy napiszecie, jaki zapach w tym roku chcecie, w jaki zapach w tym roku chcecie się ubrać na wigilijną wieczerzę. Mam nadzieję, że te typy, które będą Waszymi ukochanymi, znam, a jeżeli nie znam, to chętnie poznam. Tak więc, moi kochani, dziękuję Wam pięknie i oczywiście zapraszam Was do pozostawienia subskrypcji, jak i też do pozostawienia śladu po sobie w postaci komentarza. Tak więc, moi drodzy, jeszcze raz dziękuję Wam bardzo i co?
The joyous strains.
Do następnego. Ciao!
Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Shepherds, why this jubilee? Why your joyous strains prolong? What the gladsome tidings be, which inspire your heavenly song? Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo.